Witam serdecznie. Kolejny odcinek Euro Truck Simulatora, ale właściwie to nie do końca. Po pierwsze, odcinek będzie bardzo króciutki. No, trasę wybrałem bardzo króciutką, więc mm, tak, ale nie chodzi o trasę. W zasadzie to chciałbym... Nie, nie chciałbym włączać kierunkowskazu, zawracając. Eee, chciałbym powiedzieć słów kilka o tym, co dzieje się na kanale, a właściwie dlaczego nic się nie dzieje. Hm. Eee, otóż sprawa wygląda następująco. Troszeczkę niestety chorowałem i w związku z tym nie nagrywałem w zasadzie niczego. No teraz na szczęście czuję się już nieco lepiej, aczkolwiek ciągle jeszcze pewne reperkusje choroby. Szwedzie, przyjmujemy, że mnie przepuszczasz, bo jesteś Szwedem, prawda? Tak? Dobrze przypuszczam? Hmm, chyba nie miał wyjścia. Ech. O, teraz powinienem włączyć kierunkowskaz, ale go nie włączyłem. Eee, najwięcej działo się zwykle na kanale, e, znaczy na, na playliście e, darmowych gier, ale tam znów niewiele się dzieje. Z uwagi na to, że też niewiele darmowych rzeczy, które podobają mi się, bo to w zasadzie jest też warunkiem tego, żebym cokolwiek relacjonował, to gra musi mi się podobać. Otrzymaliśmy dzisiaj, jak to w czwartek, od Epic Games kolejną darmową grę. Tym razem, hmm, no cóż, w jej single playerowatość stanowczo wątpię. Jest tam oczywiście tryb single player, ale tak naprawdę mam nieodparte wrażenie, że jest on tam umieszczony tylko po to, żeby być.
To po pierwsze, po drugie, no cóż, gra jest na tyle trudna i tak słabo mi się podoba, że nie, uznałem, że jednak nie. No cóż, ładujemy, ładujemy, znaczy nie ładujemy, tylko zabieramy naczepy i jedziemy. No tutaj zapewne entuzjaści Wargame'a nakrzyczą na mnie głośno, że gra jest przecież świetna i cudowna i wspaniała. Nie twierdzę, że nie jest, tylko tyle, że mnie się nie podoba. Ale no cóż, w przyszłym tygodniu będzie gra, która spodoba mi się niemal na pewno, bo już mi się podoba i już ją lubię. Ale to dopiero w przyszłym tygodniu na Epic Games pojawiło się nie mniej, ni mniej więcej, tylko Surviving Mars. Do zgarnięcia za darmo, ale to jeszcze nie teraz. W przyszłym tygodniu, jak wspomniałem. Ok. Co to taki ruch w tej Szwecji, no? Ne. Taki był odgłos, jakby mi coś upadło. Hm. No, poprzednie wideo z Euro Truck Simulatora. Hmm, no, różne dziwne rzeczy się tam działy, to prawda. E, osiemdziesiąt? Nie, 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 jesteśmy w Szwecji. To... <laughs> Jakie osiemdziesiąt? Bez żartów. <laughs> Tak. E, no cóż, e, być może, choć tutaj nie obiecuję, że strasznie nagle wie, wiele więcej zacznie się dziać na kanale, aczkolwiek na pewno coś to i owo jeszcze się podzieje. Tyle tylko, że ostatnio z uwagi na stan zdrowia w ogóle nie grałem w nic. Już samo to świadczy o tym, jak głębokie zmiany w psychice potrafi zwojować taki koronawirus. No dobra, osiemdziesiąt.
Hmm, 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 tak. Eee, sporo dzieje się też w Satisfactory, ale tam znowu trudno mi jest cokolwiek relacjonować z uwagi na to, że niewiele zmienia się w opisie zmian. Hmm, głupio brzmi, nie? Mamy tam, jest tam taka, takie okienko, gdzie można zmiany sobie obserwować, ale tam ciągle to samo. Co chwilę coś mi się wczytuje, jakieś update'y, ale nie wiem, czego dotyczą. Przedostatni update radośnie spowodował jedynie to, że gra w ogóle przestała działać. Uuu, piękne miejsce. Hello, chyba właśnie przejeżdżamy ze Szwecji do Danii przez mostek. Ajajajajajajaj, no to nie jest ładne, to nie jest ładne. Czemu te rzeczy nie wyłaniają się z mgły eee, w romantyczny sposób, tylko po prostu nagle wyskakują jak diabły z pudełka? Nie dałoby się tego zrobić. Oj, oj, oj. Tyle developmentu i... Hmm. No cóż, no cóż, ale to była moim zdaniem zawsze jedna z bolączek eee, Euro Truck Simulatora, że sceneria wyskakiwała nie wiadomo skąd. Um, tak. Także mm, choroba spowodowała, że ma, miałem mnóstwo czasu, a nagranie nie przeznaczałem ani sekundy. Po prostu nie chciało mi się, nie chciało mi się zupełnie. Yy, mimo że no jakoś tam fizycznie może by mi dawał radę, ale... Hmm. Ale e, jak już wspomniałem, choroba jest już za mną, więc mam nadzieję, że jak u mnie z paliwkiem, paliwka mam mnóstwo. Jadę aleją imienia mnóstwa paliwa. Wo, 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 myszka, myszka, co mi tu szalejesz?
Tak, zapowiadałem też filmik dotyczący nowych rzeczy, które mieliśmy dostać w warsztacie. Tyle tylko, że nie udało mi się ich tam znaleźć. I dlatego z zapowiadanego filmu o wyposażeniu kabiny nici. Uła! Moje biedne zawieszenie wirtualne. No, nie ma jak to zlecenie za e, jakieś tam tysiące euro walnąć sobie w jedną noc. No, całkiem sympatycznie. Czy te drążki to były radary? Hmm. Nie wiem, nie wiem, bo jeżdżę zgodnie z przepisami. Także ci z was, którzy jeszcze ze mną zostali... Uuu, wypadek, wypadek losowy. To mam nadzieję, że no wytrwają jeszcze te, te troszkę. Eee, cóż, chyba znowu będziemy płacić. Mhm. Tak. Ale jedziemy sobie na te one, co to nie trzeba się zatrzymywać. dwieście trzydzieści cztery. Oła, to bolało. Ach, pięćdziesiąt. Mhm. Okej, okej. O, nie, osiemdziesiąt. Zapewne czas byłby już chyba zmienić ciężarówkę, ponieważ ta jest cudowna i wspaniała, ale troszeczkę zaczyna mi się nudzić. Może jakieś takie kose spojrzenie na Mercedesy, takie nowoczesne są teraz, z ekranami zamiast lusterek. Hmm, hmm, hmm. Nie wiem, czy są w grze. Trzeba by zobaczyć, ale no nic, zdaje się, że już niedaleko, jeszcze trochę mostów, jeszcze trochę wyskakującej scenerii. Nie, no to naprawdę jest Jak w grach sprzed, no powiedzmy sobie szczerze, już z dwudziestu lat mniej więcej. Takie wyskakiwanie scenerii było, powiedzmy, do przyjęcia, chociaż nigdy mi się nie podobało. Hmm. Zawsze wolałem najbardziej denne efekty mgły niż takie wyskakiwanie. O, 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 chyba tak jest. Zmieniamy pas, bo wypadek, czy coś w tym rodzaju. Niedobrze, niedobrze. Uuu. A to nasz klient się spodziewa jakoś, tak? Czy ja mam otwarte okno, że taki chaos jest w pociągu? Hmm. No tak, krótkie trasy mają to do siebie, że nasz klient za szybko się nas spodziewa, ponieważ nie mamy po drodze odpoczynku na takiej krótkiej trasie, więc nie możemy oszukiwać, nie odpoczywając. A nic to, nic to. Jakoś specjalnie już widzę mrugające kółeczko oznaczające zbliżanie się do, do celu. Bodensee. No, zakręcik mm, dość ostrawy, jak na mój gust. O, jakie fajne znaki. No, sorry, bo muszę się tu zmieścić, więc będę troszeczkę szerokim. pięćdziesiąt. Okej. A, to już niedaleko. Mm, tak.
Także, no cóż, darmowa gra tego tygodnia po prostu rozczarowała mnie na tyle, że nawet ją zainstalowałem i nawet nie najgorzej chyba wygląda, o ile, o ile byłem w stanie cokolwiek zobaczyć, bo, bo nie wiedziałem, co naciskać, żeby się coś działo, chociaż jest polska wersja, to prawda, ale hmm, jak dla mnie troszeczkę za mało polskiego w polskim. No cóż, dojeżdżamy. Wow, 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 wow. <laughs> Pomyliło mi się rozglądanie ze skręcaniem. <laughs> Okej. Dobra, no zobaczmy, gdzie to chcecie. Oho. No wygląda niezbyt trudno, więc... Aha. E... Tak, potwierdź. O. Dobra. Pewnie w ramach złośliwości stoi tam ten samochodzik, który nam będzie przeszkadzał. Mam nadzieję, że uda nam się go wymanewrować. Zobaczymy, ile tu jest miejsca. No miejsca jest całkiem sporo. Można najechać z tamtej strony, fajnie się złamać, wyglądając przez okno, co jest jawnym oszustwem, bo kierowcy tak przecież nie robią. Ale... Uuu, wszystko pięknie, ale nie. Eee, chciałem, chciałem złamać za wcześnie. A przecież tyle miejsca jest. No mamy taką fajną przyczep, naczepę, naczepę, przepraszam, ze skrętnym kołem, która ułatwia nam życie. Eee, choć akurat w grze bardziej wizualnie, bo te naczepy bez skrętnych kół jakoś też nie powodują strasznego pisku opon. O, chyba się nie wyrobiłem, ale wstyd. Taki łatwy najazd. Ajajajajajajajajaj. Mm, to było żenujące.
No, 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 no. O. Może się uda. Udało się. No stójże. Ok, wyłączamy pinkanie. No i doskonale. Także w tym nie nazbyt długim odcinku to będzie wszystko. Dzięki za oglądanie. Zapraszam do oglądania następnych odcinków, kiedykolwiek by nie były. No i cóż, no wypada naprawdę podziękować, że aż tylu was ze mną zostało, choć być może przez jakąś nieuwagę. <laughs> No ale cóż, no jest jak jest. Mam nadzieję, że będzie troszkę więcej filmów, aczkolwiek nie od razu i nie jakoś naprawdę bardzo dużo. W tym odcinku to wszystko. Dzięki za oglądanie. Do zobaczenia.